Ten film pan Krzysztof nakręcił w okolicach Mucznego i Stuposian. To miejsca rzadko odwiedzane przez turystów, dlatego znakomicie nadają się do podglądania życia zwierząt, ale wymaga to wiedzy, czasu i dużo szczęścia. Tak udało się sfilmować tę scenę, kiedy z lasu wychodzi niedźwiedzica z dwoma młodymi i od razu dostrzega, że w odległości kilkunastu metrów czai się wilk.
Wahała się, czy wyjść na łąkę, czy nie. W pewnym momencie wykonała taki gest, jakby chciała powiedzieć maluchom: zostańcie tutaj, bo ja muszę coś załatwić.
I szybko sprawę załatwiła, bo wilk wolał nie ryzykować spotkania, a niedźwiadki mogły bezpiecznie przejść przez łąkę. Niedaleko tego miejsca pan Krzysztof nagrał kolejny film z rysiem w roli głównej, a to rzadkość, bo nie udało się to wielu nawet doświadczonym leśnikom. Co ciekawe, zwierzak, który zawsze unika spotkań z ludźmi, został sfilmowany z odległości zaledwie kilku metrów. Pomógł w tym deszcz.
20 minut przed przyjściem rysia w miejscu, gdzie ryś został sfilmowany, było dwóch strażników granicznych, z którymi rozmawiałem. Oni po rozmowie ze mną odjechali. No i deszcz zniwelował zapachy, które zostawiali po sobie. Dlatego ryś, prawdopodobnie dlatego ryś się nie bał. No i przystanął tam na chwilę, rozglądał się i ja go wtedy sfilmowałem.
Zwierzak nie dostrzegł także obecności pana Krzysztofa dzięki temu, że stał nieruchomo. To sposób nie tylko na filmowanie dzikich zwierząt, ale także bezpieczne zachowanie się w przypadku spotkania w lesie na przykład niedźwiedzia. Takich filmów, a także zdjęć pan Krzysztof ma w swojej kolekcji wiele. Jest z nich dumny, ale docenić mogą je tylko nieliczni, bo autor nie umieszcza ich w internecie. Widownią są znajomi i leśnicy.